Wyzwanie numer dwa to oczywiście, czy oczywiście, zachęcam Cię dzisiaj do tego, żeby zapamiętać numer telefonu. Niestety zdarza się tak, że my bardzo często nie pamiętamy swojego numeru telefonu, a co dopiero osoby bliskiej. Dzisiaj zachęcam Cię, jeśli nie znasz na pamięć swojego numeru telefonu, zapraszam Cię do wyzwania, gdzie dziś nauczysz się swojego numeru telefonu. Jeżeli już pamiętasz, masz to ze sobą, to zachęcam Cię, żebyś nauczył się numeru telefonu osoby Ci bliskiej, który, telefon, który może Ci się przydać w jakichś nagłych sytuacjach, ale którego telefonu nie znasz na pamięć, nie umiesz go wyrecytować. Zachęcam dzisiaj do właśnie takiego wyzwania. Dzisiaj nauczmy się choć jednego numeru telefonu, choć jednego. Naprawdę nie zachęcam do więcej. Jeden, jeden numer telefonu dziś do naszej nauki. I to wyzwanie, mam nadzieję, że sprawi, że będziemy mieli nie tylko lepszą pamięć, że będziemy pamiętać, jaki my mamy numer telefonu, czy jakaś osoba nam bliska, ale może sprawi, że będziemy czuć się trochę bezpieczniej, że kiedy się coś stanie, kiedy komórka się rozładuje, kiedy się zepsuje, to właśnie wtedy możemy poprosić kogokolwiek, jakiegoś przechodniego o to, żeby, przechodnia, przepraszam, o to, żeby nam właśnie pożyczył, użyczył komórki, żebyśmy zadzwonili do osoby nam bliskiej. Naprawdę to jest niezmiernie istotne, także dzisiejsze wyzwanie dnia, raz jeszcze powtarzam, nauka jednego numeru telefonu.